Cześć wyspani, cześć, cześć. Pod filmem na YouTube w opisie możecie kliknąć, tam pokaż więcej. Tam krótki opis się pojawia i wys wyskakują tam sekundy, minutki. Możecie kliknąć, żeby od razu przeskoczyć do czytania powolnego, szybkiego lub tam e, polski-niderlandzki. Jak wiecie o co chodzi, bo najpierw przez pierwszą minutkę muszę się nagadać. Okay? Witajcie, znowu mamy tekst, jak zwykle. Najpierw czytam po polsku powolutku, potem po niderlandzku powolutku, żebyście wyłapali o co chodzi, jak na przykład jedziecie z autem i tylko słuchacie. Potem czytam tylko powoli po niderlandzku, żebyście wyłapywali już kontekst, żebyście się osłuchiwali jak te, te zwroty działają razem. A potem tam szybko po nierancku, takim przyspieszonym tempem, żebyście no, ćwiczyli wymowę, szybką e, że, tak naprawdę żebyście ćwiczyli wyłapywanie tych zwrotów, tych, e, tych. A wy potem to ćwiczycie i koniecznie na głos czytacie, koniecznie sobie też na głos czytacie, aż dojdziecie przynajmniej do tego płynnego poziomu wolnego czytania, żeby wam to płynnie wychodziło. To jest ćwiczenie mięśni buzi tak naprawdę. Aparatu mowy, tak to się technicznie nazywa, ok? No i tak, i jeszcze, jak, jak chcecie, subskrybujcie kanał. Jak subskrybujecie, to możecie ten dzwonek tam jeszcze wcisnąć. To wtedy Wam się pojawia ten wiadomość, informacja, jak nowy film wychodzi. Filmy wychodzą mniej więcej raz na tydzień, coś nowego wrzucam, więc możecie to śledzić, jeżeli Wam zależy ciągle na nowych filmach. Więc i to mi też się bardzo podoba, że dużo osób ogląda. Dzięki i się uczcie. Jak najbardziej, łapki w górę, komentarze. Wtedy algorytm YouTube rozszerza ten, te materiały do większej ilości Polaków, którzy też chcą się nauczyć um, e, języka niderlandzkiego. Okej, okay. nagadałem się. Zaczynam czytać. Dobra. Najpierw powoli niderlandzki, a potem e, polski, a potem niderlandzki. Mike to jest ojciec, Ben to jest syn. Mike, o której dzisiaj wstałeś? Hulat van <mian> dach. Waker hevorden. Mhm. Hu, to nie jest hulat, hulat, hulat. Hu, to jest wyrychane powietrze. Hulat, będzie wana Co? Wat? O której się obudziłeś? Hulat wercie waker. Tu nie mówią wercie waker, tylko wercie. Cie, cie, wercie waker. Hulat wercie waker. o, już o siódmej. o, ale om zewen ur. Tak? Nie wierzę. To o której wstałeś? Ja Darhelowik nix van. Hulat ben je dan opchestan. O, o dziesiątej. O, om Tinur. I co robiłeś między siódmą a dziesiątą? Pewnie grałeś na tablecie. En wat was się En wat was je aan het doen tussen zeven en 10? Was, was je op de tablet aan het spelen. Mhm. Mm en wat was je aan het doen tussen 7 en 10? Waarschijnlijk was je op de tablet aan het spelen. Tu jest konstrukcja konstrukcja Ja potem ją skomentuję jeszcze. Właściwie tak, mama mi pozwoliła eigenlijk wel. Dat mocht van mama. To trudne słówko eigenlijk. W niektórych częściach w Holandii czytają eigenlijk, eigenlijk, a w niektórych to n w ogóle będzie nie istniało to pośrodku i będzie eigenlijk, eigenlijk. E i czytamy jak i, końc. kropka, jak i, więc i g lek. I k na końcu czytamy jak takie ek, jak ik prawie. Eigenlijk, eigenlijk. Lub eigenlijk, eigenlijk. Właściwie tak, anhelek wale. Mama mi pozwoliła. Dat mocht van mama. Od czasownika mochen, Mód w sensie mieć zezwolenie. Mama ci pozwoliła, to porozmawiam z mamą. Dat mocht van mama, dan ha ik met mama praten. Mam inne pytanie. Dlaczego nie jesteś w szkole? Ik heb een andere vraag. Warum ben je niet op school? Co? Wat? Um, e, dlaczego nie jesteś w szkole? Warom ben je nit obschol? E, co masz na myśli? E, wat bedulie. Jest 11 a ciebie nie ma w szkole. Het is elf uur. En je bent nit obschol. Tato, jest sobota. Pap, het is zaterdag. Trzy kropeczki. Trzy kropeczki. Dripyńczysz. Wszystko w porządku? Ben się pyta. Ale gut? ale gut? Mogę też tą nową grę wypróbować? Machik okay, dat new spell op de tablet Oak i probieren. Tato, jesteś niemożliwy. Proszę, baw się dobrze. Pap je bent on mochelek. Here, veel plezier. Ok, tak to jest, jak, jak no. Dobra. Ok, no to super. Czytam teraz powoli tylko po niderlandzku. OK? Wy podążajcie. A jak chcecie, w środku wciskajcie spację i sobie też to czytajcie. To jest do ćwiczenia do ćwiczenia osłuchania się, wyłapania słów i do potem powtarzania, czytania. Więc nauczcie się czytać chociaż taką płynnością. OK? Mike. Hulat Benievan wakker Hewarden. Wat. Hoe laat werd je wakker? Oh, al om zeven uur. Ja, daar geloof ik niks van. En hoe laat ben je dan opgestaan? Oh, om tien uur. Hè? En wat was je aan het doen tussen zeven en tien? Waarschijnlijk was je op de tablet aan het spelen. Eigenlijk wel, dat mocht van mama. Dat mocht van mama, dan ga ik met mama praten. Ik heb een andere vraag. Waarom ben je niet op school? Wat? Waarom ben je niet op school? Uh, wat bedoel je? Het is 11 uur en je bent niet op school. Pap, het is zaterdag. O, oh. oh. alles goed? Um, Machek dat nie World The tablet OK I'd probieren? Pap, jeden on mocholek, hier. will pleasure. Okej. Okay? No i dobrze. Teraz czytam szybkim tempem, takim ten szybkim. Normalnym. Ja to trochę szybko przeczytam. Niektórzy że mówią tak szybko, a wielu cholerów wcale tak szybko nie mówi. Ja wam to szybko przeczytam po to, żeby utrudnić Wam niby trochę to słuchanie, żebyście. Żebyście, w... też to szybkie tempo, jak ktoś będzie do Was szybko mówił, żebyście powoli ten umysł nieświadomy, żeby wyłapywał te słowa, to nie te dźwięki, które się łączą w znaczenie. Ok, zaczynam. Hulat ben nie wanda wakar worden, wat? Hulat werci O, alom uur. Ja, ik niks van. Hulat ben je dan opchestan. O, om uur. En wat was się na dun tussen zewen en Waarschijnlijk was je op de tablet aan het spelen. Eigenlijk wel. Dat mocht dat van mama. Dat mocht van mama. Dan ga ik met mama praten. Ik heb een andere vraag. Waarom ben je niet op school? Wat? Waarom ben je niet op school? Uh, wat bedoel je? Het is elf uur en je bent niet op school. Paap, het is zaterdag. Uh, alles goed? Mag ik dat nieuwe spel op de tablet ook uitproberen? Paap, je bent onmogelijk. Hier, veel plezier. Oké. Okay. No dobrze, tu była dwa razy zastosowana forma unhead, unhead. Co to jest unhead, co to jest unhead, gdzie to mamy? Mike mówi, co robiłeś między siódmą a dziesiątą? Pewnie grałeś na tablecie. Wat was je an was de tablet Tu jest forma unhead użyta w czasie przeszłym. Pozwólcie, że bez przykładów opowiem Wam o tym przez minutkę. Chyba że wiecie, to przywincie sobie temat. Konstrukcja unhead Plus bezokolicznik to jest ich ben, na przykład, albo ja i ben, albo hai is unhead, coś tam. Czyli czasownik sein, cała reszta po środku plus bezokolicznik na końcu. To jest gramatyka, więc jak was to nudzi, przewincie, naprawdę przewincie, ok? Bo przeczytałem wszystko, potem parę słówek połem, ale temat się skończył. Możecie film wyłączyć, bo teraz minutka o gramatyce. OK, konstrukcja. I o tym gdzieś jest materiał. Szukajcie, to jest, ten materiał nagrywam w czerwcu 2022 roku. Nie mam jeszcze wytłumaczonego na kanale Konstrukcji Unhead. To nie jest trudna konstrukcja. Jak jesteś w przyszłości, to wpisz tam na moim kanale lub na jakichś innych kanałach. Wejdź na kanał, tam jest taka lupa, wyszukaj i wpisz na przykład Unhead. Coś tam. I może ci wyskoczą różne filmy, materiały. OK, dobra. To, jest, to znaczy, że coś robisz w tym momencie, coś właśnie robisz, coś robisz w tym momencie. I na przykład tak. Ja do Ciebie dzwonię, drink, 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 i się pytam: Hej, wat ben je anet dun? Albo wat duje, wat ben je anet dun? Wat duje, to jest w sumie to samo. I Ty możesz powiedzieć: Ik kook, ale w sumie Holender powie: Ik ben anet koken. Ik ben anet koken. Tego chynie nie słyszycie, nie an het koken. Ich ben anet koken. Nie, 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 nie. Anet koken, anet koken, anet an Ik ben anet koken. Może w jakiejś części Holandii usłyszycie trochę bardziej: Anet koken, anet koken. Ale to, jest, to nie jest polskie chy. Unhead Cauken, nie. Ikbenanet koken. to znaczy automatycznie mówi, że w tym momencie gotuje. Właśnie gotuje. Waduje. anet Lezen. Czytam. Ikbenanet koken. Ok? Oni sobie stworzyli taką fo, fajną formę, po to, żeby podkreślić automatycznie, że coś robią w tym momencie. Ok? Tak, tak się wymyśli. My, my mamy przypadki, dziwne odmiany przez przypadków. W też się będzie myślał. Dlaczego wy mówicie, idę do Piotra, rozmawiam o Piotrze. Kogo nie ma Piotra, z kim, z Piotrem, o Piotrze, a oni mówią, idę do Piotr, Piotrek, rozmawiam z Piotrek, o Piotrek i tak dalej. Co nie? My mamy różne inne nasze smaczki, oni mają smaczki. Więc to jest taka konstrukcja gramatyczna, która mówi, że coś robi w tym momencie. I tu jest teraz użyte w przeszłości, do kontekstu, co się działo w przeszłości. Wat was aneduntusen 7 ma Co robiłeś? Was? Czyli nie ich benankołkę, tylko ich was anet spelen. Grałem, w tamtym momencie grałem na tablecie. Na przykład jest tam dziś... Ej, tun jaj belde, kiedy ty zadzwoniłeś, tun jaj belde, ich was anet Duschen. Anet Duschen. brałem prysznic, to nie? Później do ciebie dzwonię, ej, sorry, nie mogłem odebrać. Tun jaj belde, ich was anet Duschen. Kiedy ty zadzwoniłeś, właśnie brałem prysznic. Byłem w trakcie brania prysznicy, OK. I po tym, jak będziecie z tą y, formą pracować y, więcej, używać i to, to będzie dla was zupełnie naturalne. Czasami się tego używa. To nie jest tak, że trzeba zawsze tego użyć. To jest po prostu. Y, pomoc taka y, potem, jak już jesteście bardziej biegli. To to pomaga wam podkreślić kontekst. Mhm. Ale można Tu nie jajbeldę, i stąd under the dusz. Stałem pod prysznicem. Mm -hmm. Albo wadduje ah, a ik coke de Gotuję kolację. Nie trzeba tego użyć. Można. To jest zabawa językiem. Do tego dojdziecie. Dobra. Ok, następny slajd. I mamy parę słówek. Wacker worden to jest budzić się. Wacker worden. Stawać się obudzonym, bo worden to jest stawać. Stawać się robić się, stawać się robić się, mhm. i go się czasami bezpośrednio jako stawać się robić się, używa, czasami użyje się czasownika worden, a na polski przetłumaczymy, że coś jest, czy coś takiego, na inny temat. Tutaj. I tutaj odmiana igword ich i ich igbenche ich worden. staje się, stałem się, stałem się. Mhm. Ten czas przeszły niedokonany i przeszły dokonany, często się zalewa ta granica tłumaczenia na polski. Okay, Obstan to jest wstawać, helowen, wierzyć, ik helow, ik de, ik heb helowt, wierzyłem, wierzyłem, wierzyłem. OK. Anhet plus bezokolicznik. Ok. robić daną czynność w tym momencie. Anhet. Ik ben anet koken. Ik ben anet praten. Ik ben anet praten. Mhm. Nu ben ik anet praten. Teraz mówię. Mhm. Mohen, móc mieć, e, móc mieć zezwolenie. Coś innego niż kunen, móc umieć potrafić. Kunen to jest móc umieć potrafić, być w stanie. Mochen to jest móc, mieć dozwolenie. Ik mach, ik mocht, ik heb gemochen. Tak się odmienia nieregularnie. Ik mach, ik mocht, ik heb gemochen. tego ik heb gemochen bardzo, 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 rzadko się używa. Ik mach, ik mocht. Tylko tego się nauczycie. Jaj mach. Dobrze mówię? Jaj mach. Jaj mach. Jaj mocht. Haj mach, haj mocht. Zaj mach, zaj mocht. mo, ma O co? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Weimauchen juli mochten. Waj mochen, juli mochen, juli mochten, zajmochen zajmochten Ok, odmiana. Dobra. Dat mocht van mama. Mama mi pozwoliła. Tak to przetłumaczymy. To można było od mamy. To wolno było od mamy. Wolno. Ciekawe słówko. Wolno. Wolno, czyli coś nie szybko. Czy wolno, że coś um, nam wolno. Język polski być trudny. Nie, nie, każdy język ma swoje smaczki i język polski ma swoje smaczki, takie, o których w ogóle sobie nie zajmie sprawy. Bo używamy już słowa, które może mieć dwa lub trzy znaczenia w danym kontekście. Nigdy się nie zastanawiamy, że to może być coś innego. Co nie? Tak samo z językiem niderlandzkim czy jakimkolwiek innym. Też bądźcie tolerancyjni, że takie smaczki będą się pojawiać też, ale różne, ale będzie z czasem dla Was to bardzo, bardzo, bardzo naturalne i nie będziecie nigdy problemów, yy, błędów z tym robić w przyszłości. Ok, Datmoch dwa mama, mama mi pozwoliła, to można było od mamy. Ajd probieren wypróbować. Ajd wypróbować. To jest rozdzielnie złożony. On moichlek. niemożliwy, to jest przymiotnik. Jaki? On Mochelek, niemożliwy, on machyl. Well, Vel bezpośrednio znaczy dużo przyjemności. Tutaj w tym kontekście baw się dobrze. Well pleasure, wel pleasure, Ktoś idzie na imprezę i Manhattan Edweist. Well pleasure, baw się dobrze, wel plaisir. Typowe codzienny, codzienny zwrot. Wadby, co masz na myśli? Wadby, dulie, Ale schód Jako pytanie. Wszystko w porządku, ale schód, Albo ja ja, ale schód Tak, wszystko w porządku. Dobra, to wszystko, co przygotowałem dla was na dzisiaj. Dzięki bardzo. Subskrybujcie te dzwoneczki, jak chcecie, co nie? Jak nie chcecie subskrybować, nie subskrybujcie. Uczcie się. A jak nie chcecie się uczyć, to i tak się uczycie. Weźcie się do nauki. Trzymam za Was kciuki, wiem, że Wam się uda. Powodzenia, cześć, do następnego, bye bye.